Siemanko ziomeczki, ja jestem Szolekk i dzisiaj witam was na kanale z Olą.
Hejka.
Dzisiaj nagrywamy sobie test zgodności z tabliczkami, także będziemy sobie odpowiadać na pytania przygotowane przez nas na tabliczkach.
Dla nas.
Będziemy tutaj pisać literę swoich imion albo odpowiedzi, w zależności od typu pytania i to w sumie tyle. Coś jeszcze miałem powiedzieć? Jeśli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz i możecie napisać nam jakieś pytanka na następne odcinki. Świetnie. Każde z nas przygotowało sobie 7 pytań, ty masz 9.
Ja mam 9.
9, ambitnie.
Pytanie pierwsze.
Dobrze.
Jaki serial obejrzeliśmy razem jako pierwszy?
O Boże. Nie wiem, ja nie pamiętam takich rzeczy. Ty nawet pamiętasz daty, których nie wiem. Pogo. No.
Brzmiało dobrze.
Porysowałem się. Czekaj, zostawiam to.
No.
3, 2, 1.
2, 1. Czy my kiedyś żeśmy oglądali razem Rancho?
Nie, <laughs> ale nie wiedziałem, co napisać.
Riverdale. Pamiętasz, że już poglądałam, ale ty tam miałeś jakieś braki, żeśmy oglądali razem ten, nie wiem, sezon trzeci czy coś takiego.
Niezgoda. Pierwsza niezgoda. Nie mam Nie pamiętam, bo kto pamięta takie rzeczy?
Po prostu nie pamiętasz. Rancho.
Konfliktowe pytanie.
No.
Kto robi większy syf? To jest pytanie od Kamila, które on zrobił. Te jedne?
Banał.
Dobrze, ja mam.
No.
3, 2, 1. A czemu ja niby robię?
Ja patrzę, jak do mnie przyjeżdżasz i nagle tak, jak mam w pokoju porządek, tak leży twoja torba rozwalona dookoła niej rzeczy.
<laughs> Co ty gadasz?
Część twoich rzeczy na moim biurku jest syf.
Co? Co ona gada, widzowie?
Jest syf wtedy.
Jest syf. No bo gdzie mam zostawić rzeczy, które mam?
Albo na przykład jak gadamy razem i na twoim biurku leży talerz po pizzy, którą jadłeś 2 dni temu.
<laughs>
Też się tak zdarza.
Dobra, to akurat potwierdzam. Czasem się tak zdarza, ale to dlatego, że jestem zapracowanym człowiekiem.
Zaprasowany.
Ja montuję po nocach.
No, i grasz w FIFA dniami.
No. No bo montuję i gram FIFA. To jest bardzo ważne. Czynność życiowa. A jak już nie mam mnie, no to wtedy gdzieś idę i to też nie mam czasu. Na przykład do ciebie. Czyli co, wolałabyś, żebym posprzątał talerz niż szedł do ciebie?
Ale zniesienie talerza to jest 2 sekundy.
No dobrze, ale ja na przykład jak jest zmywa... A, nieważne. Ja uważam, że na przykład czasem jest tak, że rozmawiamy i ty nagle coś tam masz jakieś rzeczy za sobą.
Jakie?
I ja ci mówię, że ale syf, a ty mówisz, że cię mama sabotuje.
A, jak pranie przynosi, no ale to ja kiedyś tam składam.
Kiedyś tam, no to ja też kiedyś tam talerz składam.
Kto częściej marudzi?
O Boże, banal.
W sumie nie wiem.
Nie wiem, czy ja nie za małych tych literek tutaj robię. No, nie wiem, chyba widać. Ja już pokazałem. Porówno? Nie, nie wierzę. Co ty piszesz? Nawet shoutout na Instagrama zrobiłem. Ty marudzisz częściej. Na pewno.
Marudzę, ale przypomnij sobie na przykład wczorajszą noc, kiedy, nie wiem, głupie uderzenie delikatne.
Boże.
No bo jak mnie bijesz?
Mydło się skończyło.
Bo mydło się skończyło, no. I co? A ty marudzisz, jak trzeba coś zrobić.
Już wszystko było źle. No.
Ale i tak ty marudzisz częściej.
No może ciut.
Kłamstwo.
Ale jednak oboje często. W sensie inaczej. No, nie marudzimy obydwoje w tym samym czasie nigdy, ale jak jedno nie marudzi, to drugie marudzi.
Ja marudzę tylko jak jestem zmęczony. A ty marudzisz ciągle.
<laughs> Nie.
<laughs> Nie, to czemu się uśmiechasz?
No bo nie ciągle.
Nie, nie.
Ale nawet właśnie, marudzę, jak jestem zmęczony, to mówię, idź spać. Wyganiasz mnie.
No i co? Dobrze, proszę państwa. Kto więcej je? Tak zrobię.
<laughs>
Dobrze? O, to ja. No to dobrze, to tutaj chyba nie ma co ten.
No.
No bo co tu mówić dużo?
Trochę też natura, nie? No ale też ty dużo jesz.
No.
No, a ja mniej jem po prostu.
No.
To ja wezmę pytanie w temacie. Co wolisz, pizza czy kebab? I ty piszesz moje, ja piszę twoje.
No dobra. Słyszałem, że dobrze napisałaś. Kebab.
Kebab, a ja pizza. Dobrze.
No i co? No ja wolę kebaba, no bo kebab to jest życie, a pizza to...
No pizza to jest życie.
Bardzo banalne pytanie. Kto jest bardziej wybredny, widzowie? Kto jest bardziej wybredny? Dużymi literami to napisałem. Ja, Ola, no właśnie. Dlaczego jesteś taka wybredna? Tak, jest 10 ładnych zdjęć na Instagram, a Ola tak, to mi się nie podoba, bo to, te, tam, to też.
No, bo chcę takie najładniejsze, najładniejsze.
No ale przecież wszystkie są ładne.
No dobra, ale jednak ja dodaję zdjęcia. Ty dodajesz pierwsze zdjęcie po roku właśnie.
Kiedy dodałaś zdjęcie ostatnie? Oprócz tego mojego.
No to nie wiem, jak dodałam to z klipu, to tydzień wcześniej dodałam zdjęcie może. Albo nawet nie. No serio, udowodnię ci.
No a przed tym tygodniem to kiedy?
2 lipca dodałam o klipie, 28 czerwca wcześniej, a 17 czerwca jeszcze wcześniej.
To chyba rok temu.
No? Ciekawe pytanie.
O nie.
Kto szybciej straciłby prawo jazdy?
Łatwe fest. <laughs> O, ty, no i dobrze, no i co? Ty już mogłaś stracić prawo jazdy, tak? Możesz...
Nie, nie, nie straciłabym prawa jazdy tam.
Ale możesz, mogłabyś.
Czemu?
No bo ona ci tak powiedziała.
Nie.
To ty tak gadałaś.
To ja tak gadałam,
Dobrze, opowiedz tą historię może widzom.
bo że zatrzymała mnie policja. <laughs> Po prostu.
Wow, mega historia, naprawdę.
Bo przekroczenie prędkości.
Ale gdzie wtedy jechałaś? O, gdzie wtedy jechałaś, może mi powiedz?
Do Maka.
Do Maka. I to ja więcej wiem, tak? Dobrze, to ja już, jeśli jesteśmy przy tym temacie, to kto jest lepszym kierowcą? Trzeba napisać prawdę. 3, 2, 1. Ja jestem. A dlaczego?
Bo jeździsz wolniej.
No ja jeszcze wolniej, bo nie chce mi się pieniędzy tracić na mandat. Ale wcale nie jest tak wolno.
No jakoś mega wolno nie, ale jednak jeździsz wolniej niż ja i No, ale też nie uważam, że ja jestem jakimś złym kierowcą.
Ale ja mam po prostu większe doświadczenie. Bo tutaj jadę gdzieś nocą, tu do kina, tu z imprezy, tu trzeba kogoś zawieźć z imprezy.
No, ja jeżdżę po tych samych trasach prawie cały czas.
No właśnie, no ja w sumie w teorii też, ale no.
Ale ty masz więcej tych stałych tras, jakby tu, tam, siam, a ja mam jednak...
Tu, tam, siam. Dobra, lecimy. Aha, to ty teraz.
No.
Dawaj.
Kiedy się poznaliśmy?
Och.
Interpretacja dowolna.
Ja bym dał tak. Nie pamiętam. Nie pamiętam, bo nie pamiętam. Nie wiem. Nie pamiętam dat. Żadnej daty nie pamiętam. 3, 2, 1. Ha, dobrze!
No.
I widzicie co? Ona pamięta dokładne daty!
No, bo wtedy wbiłeś do mnie na streama, to był gdzieś początek czerwca, a na meczu Unii żeśmy się spotkali w prawdziwym życiu po raz pierwszy.
Nie wierzę. Zgoda, niesamowite, że wygrałem w to pytanie. To ja mam teraz, kto jest bardziej pracowity? To jest pytanie, na które możemy się rozwinąć. No 3, 2, 1.
Ja jestem ale.
No bo ja bym powiedział, że na przykład ja jestem pracowity, ale tylko do rzeczy, które jakby chcę robić.
Ale.
Nie muszę się zmuszać do tego montażu, dopóki jakby jest fajny ten montaż, w sensie nie ma nudów i w sensie no lubię sobie tam pomontować, pouczyć się nowych rzeczy i sobie to robię. A to wcale nie jest taki hop siup, nie wiem, pół godziny jest zmontowany film, tylko no ile tam czasem, 5 godzin siedzę czasem na filmach, 6.
No. Ale do szkoły nie jesteś pracowity. W sensie, no dobra, jak miałeś egzaminy, to się uczyłeś i całe te testy i tak dalej. Ale nie wiem, gdzieś tam muszę się nauczyć na polski. To odwlekasz do godziny 22 w niedzielę i...
No ja właśnie mówię, bo dlatego, bo mnie to nie interesuje. No i zaczynam się uczyć po prostu na tyle, że jestem tak zmęczony, że muszę się zmusić do tego po to, żeby skończyć to szybko. Zaczynam się uczyć późno, ekonomicznie.
No. Kto pierwszy powiedział kocham cię.
Ale Ola, widz nie wie, że jesteśmy razem.
Co? Jak nie wie?
No nie wie, kto wie, kto wiedział.
To się teraz dowiedział.
Aha, to się dowiedział. No 3.
Nie, czekaj. Bo, nie, bo ja to muszę Dobrze, no, jest chyba git.
No powiedz mi, że nie pamiętasz jeszcze może. Muszę to rozkminić. 3, 2, 1. <laughs> Bo ty strzałkę napisałaś i nie wiedziałaś, w którą stronę.
<laughs> Musiałam rozkminić.
No i co, no? No tak to było. No co tu powiedzieć, no? No ja powiedziałem, bo ja mówię. Ja mówię bezpośrednio, a nie owijam w bawełnę. Dobra, teraz ciekawe. Ja nie wiem, co nawet na to odpowiedzieć. Kto jest większą słodką dziurką?
Czym? To jest słodka dziurka.
Nie mówi się u ciebie tak?
Co to jest słodka dziurka?
Babcia do mnie tak zawsze mówiła. Słodka dziurka, no czyli, że lubisz słodkość, słodycze. To ja napiszę tak. 3, 2, 1. Co? Czemu ja? Ja napisałem tak.
Bo ty jesz słodycze. Ja nie jem słodyczy. Jak ja dostaję słodycze na, nie wiem, Boże Narodzenie, to ja ich do Wielkanocy nie zdążę zjeść.
No ja też. Co?
Tak.
Nie.
<laughs> No ale no, bo to jest tak, że na przykład jak mam coś, co lubię w domu, no to to zjem, no bo to się nie może zepsuć, prawda?
No ale potrafisz zjeść tabliczkę czekolady na przykład, jak dostaniesz, a ja się męczę z tym.
Nie marnujemy żywności. No bo czekolada jest dobra, to by nie zjadła. Też byś zjadła.
No jakoś, no ty bardziej.
A, ty bardziej, ty bardziej.
Słodka dziurko.
Słodka dziurka. No co? Tak się mówi. U kogo widzowie się tak mówiło? Napiszcie w komentarzu. I teraz ty dwa z rzędu, bo ja mam ostatnie jako bonus.
Dobrze, kto dominuje w związku?
Co to za pytanie w ogóle? Dobra, piszę tak. No, 3, 2, 1. Co napisałaś?
Ja, ale nie bardzo.
50 na 50.
No jest coś takiego, nie? Że nie ma takiej...
Co ty napisała? <laughs> Co napiszę widzowie?
No, że bardziej ja?
Jakie kłamstwo!
Nie no, bardziej ja, ale jakby to nie jest taka dominacja, że ty jesteś jakimś takim pantofelkiem i tak pani.
Co ty mówisz?
No co? Tylko jednak, że gdzieś tam...
Co?
No ja troszeczkę ja, ale troszeczkę.
Ale że co niby robisz?
No, że jakieś tam decyzję podejmuję ostatecznie.
No właśnie, że to ja mam ostateczny głos.
Ty masz ostateczny głos?
No tak, bo ty się zawsze mnie pytasz, co ja sądzę.
Nie, no ja się pytam o zdanie.
No właśnie, to jak ja powiem, że nie, no to tego nie robimy. Co ty?
On, na przykład jak gadamy na Discordzie, to ty się mnie pytasz, czy już idziemy, czy nie. I to ja decyduję, a ty nie.
A no bo ja na przykład mam tak, że no bo to ja się wtedy pytam ciebie o to, czy idziemy, bo ja bym na przykład nie chciał jeszcze iść, nie chcę iść, ale może ty chcesz iść, więc się pytam ciebie, czy chcesz iść.
No to 50-50 niech będzie.
Ha, zwycięstwo.
Jakbyś miał wziąć teraz ślub, jaki byś wziął?
Jo, co ty powiedziałaś?
No co?
Czemu takie pytanie?
No bo, no co?
Mam 19 lat, kobieto.
No i?
A mogę napisać, żebym nie wziął?
A jakby to była jedyna szansa?
Jaka? Na co?
Że później byś nie mógł?
Ta, nie mogę potem ślubu wziąć.
Nie, nie możesz.
Bez sensu, słabe.
Bo kończy się świat.
Dobra, napisałem tak. 3, 2, 1. Ja bym wziął taki jak i ty. Mi to totalnie, mi to wisi, tak szczerze. Totalnie mi to wisi, jakiś wezmę ślub.
Ja bym wzięła cywilny w tym momencie.
Ja bym wziął cywilny w tym momencie, ale dzień później się kończy świat.
No.
No i co? I co wtedy?
Ale może chciałabym, żeby świat się skończył, jakbyśmy byli małżeństwem, a nie tylko parą.
No to jak chcesz się zastanawiać o kościelnym potem? No i zadajesz takie pytania, a potem zdychasz. No nie.
No i...
Nie wierzę, nie wierzę.
Ale... Ja mówię teraz już o rzeczywistości, w której się świat nie kończy.
Następne pytanie. <laughs> No ale to nie rozumiem. Co ty w ogóle powiedziałaś? Świat się kończy, masz wypór, że teraz albo nigdy świat się kończy, a ty mówisz tak. Ja mówię o rzeczywistości, w której świat się nie kończy. Co ona powiedziała, widzowie? Ostatnie pytanie od Oli. Dawaj.
Dziecko przed czy po ślubie?
Ja pierdolę. Nienawidzę takich pytań. A mogę napisać nigdy.
Nie.
Czemu?
Bo wtedy się rozstajemy.
<laughs> No nieźle. Dobrze napisałem. Nie przed. Przed się nie opłaca.
Czemu?
No bo po co przed?
W sensie?
No bo przed to potem nawet się nie możesz pobawić na weselu.
No nie, bo możesz sobie wziąć ślub, kiedy dziecko już będzie duże.
Nie, to nie. Nie tak.
Dobra, a jakby wziąłbyś ślub tylko dlatego, że jest dziecko?
Po.
W sensie, wiesz, <clears throat> dziecko, bierzesz ślub?
Nie?
No i dobrze.
Ale po co? Nie rozumiem.
No bo tak było, nie? Jakby, o Boże, dziecko, dziecko nieślubne, <gasps> trzeba wziąć ślub.
Ale to i tak przecież widzą, że jesteś w ciąży na tym ślubie.
No ale tak się robiło.
Nie rozumiem. Aha, że kiedy? To chyba w średniowieczu.
Nie.
<laughs> To kiedy?
50 lat temu.
No to mówię. Ostatnie pytanie. Ostatnie pytanie moje. Ja nawet nie muszę na nie patrzeć, bo wymyśliłem je jako ostatnie. To jest większą koniarą. Napiszę tak. Dobra. 3, 2, 1. Widzowie zapytają tak, dlaczego tak napisałeś? A ja powiem tak, no bo Ola tak, sobie leżymy spokojnie i ja nagle słyszę jakiś komentarz i się okazuje, że Ola ogląda koniki i konie.
Wyścigi konne.
Ciągle lecą konie. I tutaj tak, chodź, jedziemy do stajni, trzeba przygotować jedzenie.
No bo...
I czajcie to, że ja byłem w tej stajni i ja tam stoję i ja chciałem, ja myślałem, że tam będziemy pomóc, bo już byłem tak głodny. I myślałem, że my pomożemy i będzie szybko, ale tam stałem i nic nie robiłem.
<laughs> No to trzeba było pomóc.
No ale bo nic nie było do roboty.
No ja na przykład Wice pomogłam nawet sam dać jedzenie siwej.
No dobra, no ale to już więcej nie było wiader do jedzenia. Tak wam miałem pomóc. Dobrze widzowie, wszystkie, to na dzisiaj wszystkie pytanka. Także to by było na tyle widzowie. Zostawcie suba, lajka i dzwoneczek, jeśli wam się podobało. Wbijajcie na nasze Instagramy, bo jak słyszeliście u Oli częściej pojawiają się zdjęcia. I to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić wszystko tutaj, co tutaj jest napisane. Będzie mi bardzo miło, bo to mnie motywuje do montowania odcinków, bo jak wiecie, to nie jest taki hop siup i do robienia odcinków. Czemu się śmiejesz? Coś powiedziałem źle, nie?
<laughs> To mnie motywuje do... <laughs>
Zrobiłem baseline jak Paweł?
Trochę tak.
I co? I to tyle. Także trzymajcie się widzowie i do następnego. Pa pa.